Dzień dobry, Bartosz Sawicki, Dom Maklerski TMS Brokers. Wczoraj kurs euro-PLN przejściowo spadał poniżej poziomu 4,25, a to za sprawą przede wszystkim dobrych informacji dotyczących koniunktury w najważniejszych sektorach przemysłowych współczesnego świata. Bowiem nie tylko w Polsce indeks PMI wyraźnie wzrósł, ale stało się także w przypadku większości naszych najważniejszych partnerów handlowych, jak i wiodących gospodarek, m.in. w przypadku gospodarki chińskiej. Docierają też coraz to nowe potwierdzenia, że koniunktura poprawia się również na peryferiach Eurolandu, czego dosyć dobitnym dowodem jest fakt, że indeks PMI dla sektora przemysłowego Hiszpanii po raz pierwszy od ponad 2 lat wzrósł powyżej granicznego poziomu 50 punktów, który rozdziela regres od rozwoju sektora przemysłu. Dziś natomiast poznamy analogiczne wskaźniki dla amerykańskiej gospodarki. Będzie to zarówno indeks PMI, odczyt finalny, jak również odczyt indeksu najważniejszego w oczach uczestników rynku, jeżeli chodzi o obraz przemysłu w USA, czyli indeksu ISM dla sektora przemysłowego. Oczekiwany jest umiarkowany spadek w porównaniu z poprzednim miesiącem, czyli odczyt na poziomie około 54 punktów. Jednak wiele wskazuje, że można spodziewać się nieco wyższej wartości tej bardzo ważnej publikacji makroekonomicznej, która rozpoczyna cykl danych, które zaważą na decyzji amerykańskich władz monetarnych w sprawie kosztu pieniądza, która zapadnie już na posiedzeniu w połowie września. Warto w tym kontekście odnotować jednak, że najważniejsze będą dane obrazujące kondycję rynku pracy, a mianowicie stopa bezrobocia i zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym, które napłyną na rynek dopiero w piątek. Do tego czasu jednak nie powinniśmy narzekać na brak rynkowych emocji, wszak jutro o poziomie stóp procentowych decyduje Rada Polityki Pieniężnej, a w czwartek Rada Prezesów Europejskiego Banku Centralnego. We wtorek przed południem dolar amerykański wznawia aprecjację. Kurs euro-USD znajduje się w okolicach ostatnich minimów. Warto również zwrócić uwagę na przebieg notowań pary walutowej USD-JPY. W tym przypadku doszło do wybicia z formacji trójkąta, który był budowany przez około 3 miesiące. Długoterminowy zasięg takiego ruchu modelowego po wybiciu właśnie z tej formacji to poziomy zdecydowanie powyżej bariery 100, jednak bardzo ważnym poziomem oporu w średnim terminie będzie okolica 101,5. Dziękuję za uwagę.